Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach kolejny odcinek z Redemption Rompy. Witam was w takim krótkim odcinku dodatkowym, w którym to zrobimy sobie ranking. Ranking po piątym rozdziale. Jak widzicie, to już jest grafika szóstego, bo nie wiem, chyba w poprzednim odcinku nie było na tej takiej grafiki kończącej, że tam ileś uczniów jeszcze przetrwało. Nie pamiętam już, ale chyba nie było, bo nawet nie zatrzymałem na niej filmiku, więc wydaje mi się, że tam po prostu chyba o tym zapomniano, albo nawet jeżeli była, no to mniejsza o to. No i zmienia faktu, że to jest ranking po piątym rozdziale. Zmian dużych nie ma, jest trochę pewnie hejtu, trochę, trochę plusów, no bo jednak pojedyncze postaci, a mianowicie postaci trzy dostały plusy, pozostałe dostały znak równości, przeważnie to był znak równości, bo większość no, jest martwych postaci, a te, które nie są martwe, powiedzmy, że powiedzmy, że w większości też były po prostu ok. No i jest, są, jest jeden minus właściwie. No dosłownie jest jeden minus. I to taki, myślę, że nie do końca typowy oko tak poszedł, to może trochę lepiej się ułożyć. Więc zaraz tutaj przyjdzie dalej mi przeszkadzać. E, moi drodzy, nie przedłużając, bo nie ma kompletnie sensu przedłużać rankingu z Redemption Rompy. Miejsce siedemnaste, szesnaste, piętnaste, czternaste, trzynaste i dwunaste jest bez zmian. Czyli miejsce siedemnaste Korekiyo, miejsce szesnaste Sayaka, miejsce piętnaste Mahiru, miejsce czternaste Mukuro, miejsce dwunaste Gundam, specjalnie pominąłem trzynaste, bo trzynaste to osoba akurat żyjąca z tej całej grupy, Rantaro. Rantaro dałem znak równości, oczywiście całej reszcie również. Dlaczego? E, no, jestem absolutnym antyfanem tego, jak jego postać została poprowadzona. Nie jestem fanem Pato Rantaro, ale jednak jest to już taki trochę Pato Rantaro i traktuję go trochę jako inny byt. Myślę, że już po tylu rozdziałach, troszkę nawet jeżeli byśmy wzięli poprawkę na to, że no to są postacie z oryginalnej Rompy, to po pięciu rozdziałach i po doświadczeniach z tej zabójczej gry mogą już być trochę inne. Pato Rantaro już nie ma sensu do, kopać w dupę co rozdział tym samym argumentem. Ja go już traktuję troszkę jak inną postać. E, Powiedzmy, że to da się przeżyć, ale to nie zmienia faktu, że to jest słaba postać. No i w tym rozdziale również była słaba, szczególnie, że wróciła po bardzo zdecydowanie za krótkiej przerwie do K E D. Jak komuś się podoba ta relacja, to spoko. Ja na przykład nie jestem jej fanem. No i według mnie ona bardzo mi, no bardzo mi psuje odbiór całości. Męczą mnie te wszystkie sceny ich wspólne. Są naprawdę no przesadnie wręcz takie przesłodzone i, i, i kochaniutkie. No i mi w ogóle nie pasują, więc ja nie jestem fanem, a poza tym Rantaro w tym rozdziale, Pato Rantaro, nie robił niczego aż tak bardzo złego, raczej był po prostu spoko w miarę, coś tam zrobił na procesie.
Jego postać dałoby się w ogóle przegryźć, gdyby nie to, że on każdą scenę, każdy jakiś już w miarę sensowny ciąg znaków, który wypuszcza ze swoich ust, musi jeszcze dociągnąć argumentem Kaede. Już gdzieś tam coś fajnego powie na procesie, dalej Kaede, ty też tak myślisz, no i taka piąteczka wręcz. Mnie męczy, mnie męczy bardzo, myślę, że was też, z tego co patrzyłem na komentarze dotychczas, no to raczej Rantaro zawsze był oceniany jako ten taki, no nie za bardzo. Więc on miejsce trzynaste bez zmian. Dalej miejsce dwunaste Gundam, tak jak mówiłem, jedenaste spadek o dwie pozycje, ale poprzez przesunięcie Kiyotaka. No akurat tak się stało, że osoby pod nim go przegoniły, różnica była duża, więc się udało. Ehm, miejsce dziesiąte, y, awans o jedną pozycję od góry, Kibo. Kibo według mnie jest bardzo solidnie średnią postacią jak na ten Wangan. Nie mam się do niego absolutnie od czego przyczepić, wręcz jak już coś mogę o nim powiedzieć, to raczej w miarę pozytywnego. No szału oczywiście nie ma, ale powiedzmy, że jest bardzo znośnie i w sumie sceny z nim absolutnie mi nie przeszkadzają. Nawet czasami się uśmiechnę, jest ogólnie mega spoko. Tak samo jak osoba kolejna w terenie rankingu, jak w V trzy nie lubiłem tych postaci, to tutaj chyba, chyba pozbawa-, pozbawienie ich takich cech głównych, które sprawiały, że ta postać jest tą postacią, no bo wiadomo, że tutaj te postacie są takie uproszczone, trochę okrojone, no to tutaj wychodzi im na plus. I bo nie ma chyba, nie wiem, chyba mniej po prostu gada, chyba mniej jest po prostu taki, yy, taki irytujący, jak był w V trzy oryginalnym. Yy, I tutaj chyba ta wersja po prostu mi bardziej odpowiada, bo normalnego Kibo bym, znaczy normalnego Kibo nie dałbym tak wysoko też dlatego, że wszystkie postacie wokół niego były dla mnie lepsze. Tutaj i mała konkurencja, i sam Kibo nie taki zły. Yy, w tym rozdziale coś tam nawet go było, myślę, że zasłużył na to plusa. Myślę, że zasłużył na to plusa. Chociaż oczywiście można byłoby wymagać więcej. Miejsce dziewiąte, również awans o jedną pozycję. Wybaczcie, ale kot przeszedł. Mam teraz wszędzie kocie kłaki, wszędzie. Impostorka. Miejsce dziewiąte, awans o jedną pozycję Angie. Angie, nawet się kusiłem, żeby dać jej trochę większy awans. Naprawdę, podobnie jak u Kibo, nie ma tych denerwujących momentów, jakimi raczyła nas V trzy. Zresztą to z V trzy też trochę bardziej już polubiłem po czasie, ale nie ma tych denerwujących momentów, co jest już pierwszym plusem. Drugim plusem jest to, że robi coś. Jeszcze w tym rozdziale miała tą taką fajną scenę z tymi pułapkami, że ona ma to gdzieś, takie, taka beztroska jest w sumie w takim, w takim zestawieniu jest nawet całkiem, całkiem spoko. E, Ogólnie jak jej słucham, to też jest okej. No wiadomo, że dalej ma ten swój taki atułowy trochę sposób mówienia, on jest delikatnie irytujący, ale w porównaniu z całą resztą na przykład osób, które były już niżej w rankingu, bądź też no, z całą resztą innych smaczków, które tej w tej grze mamy, no to myślę, że Angie naprawdę trzyma się spokój, tej tam pogadanie e, I see, I see i tak dalej, to nie jest aż takie denerwujące, jest, jest okej, do przeżycia. Miejsce ósme, spadek o jedną pozycję poprzez przesunięcie Kaito, no to się przesunął, to on wszedł tutaj. Miejsce siódme, to jest jedyny minus w tym rozdziale, spadek poprzez minusa O dwie pozycje w dół z miejsca piątego Kokichi. No, nie powiedziałem tego na koniec, na koniec tego procesu i w sumie dalej tego nie rozumiem, a przyznam, że wyjątkowo nie chce mi się to, te, tego jakoś weryfikować, więc po prostu powiem, jak ja to zrozumiałem, tłumacząc tak, no już trochę przytłoczony będąc tym, co się tam działo i trochę znudzony, szczerze powiedziawszy, tym procesem. E, no powiem, że no ja to odebrałem tak, że Kokichi popchnął e, Chihiro bez wy- wyraźnego powodu, chcąc go wepchnąć w pułapkę, po czym e, Chihiro, poświęcając się, dobił sam siebie, żeby Kokichi nie dostał. Kokichi tym samym zepsuł drugi rozdział, ponieważ jak w trzecim rozdziale nie mieliśmy drugiej ofiary, to teraz nie mieliśmy mordercy. E, no i dodatkowo jeszcze zachował się w sposób dziwny, chamski, ohydny. No nie wiem, w sensie jeszcze na początku udawał to w taki sposób, kiedy już się tam przyznał, że już naprawdę nie wiedziałem. No to w sumie to on chciał, chciał jakby się podłożyć, nie chciał się podłożyć. O co tu właściwie chodzi? Takie, takie pytanie by należało sobie zadać. Ja, ja szczerze powiedziawszy trochę się już zagubiłem w tym motywie, o co chodziło Kokichiemu w tym rozdziale. E, tak czy siak, o co by mu nie chodziło, no to kiepsko mu to wyszło. Czy, czy chciał tak, czy srać, to według mnie po prostu wyszło mu mega kiepsko. Jego postać e, właściwie jeszcze do czasu jak żył, to był taki neutralny, a teraz tak naprawdę zaczęła w moich oczach coraz bardziej maleć, bo robi się po prostu mało znośny i mało ciekawy zarazem. Niby coś tam, coś tam próbował poddymić, ale on to to jakby... Wyobraźcie sobie, że Danganronpy V trzy nie znacie i ktoś wam mówi, na czym polega postać Kokichiego i wy tą postać wykorzystujecie w swoim opowiadaniu na język polski. Kolega powiedział, że on jest taki mały i miesza i lubi mówić ci celaj i właściwie taki jest. No, no nie, nie za bardzo tak to działa. Postać Kokichiego, to tam później pod koniec procesu było trochę bardziej widać, że już jest trochę bardziej taki, jak teraz powiem, a postać Kokichiego to przede wszystkim jest bardzo złożony gość, który no najprościej rzecz ujmując, ale najprościej, ale też poprawnie. By się włączyła jakaś inna melodia, wybaczcie. Eee, wróci się? O, to może, to może wrócić. Eee, oj. Boże święty, coś, coś, jakiś glitch wystąpił. Dobra, teraz będzie dobrze. Eee, tak czy siak, najprościej rzecz ujmując, ale tak, żeby było zgodne z prawdą, Kokichi to jest gość, który pod płaszczem swojego lekkoduchstwa, nie, nie, nie ma takiego słowa, pod płaszczem bycia tego, jakim jest lekkoduchem, ogólnie pojętym, on chowa swój sposób na radzenie sobie z, z ciężką sytuacją, a przy okazji sposób, no, w który, dzięki któremu on potencjalnie jest bezpieczny i wszyscy wokół niego, wbrew pozorom, też, też są potencjalnie bezpieczni. On nie robił tego, bo był wredny, Nie, nie robił tego, bo, bo miał taką zachciankę, takie widzimisię. Mu to sprawiało jakąś radość na pewno, ale on nie był złym chłopcem, który po prostu lubił sobie namieszać, bo, bo ma taki dzisiaj kaprys. On miał pewną podszewkę tych swoich działań i to nie była podszewka też taka samolubna, tylko była to podszewka taka przede wszystkim, żeby było spokojnie i dobrze. Nawet jeżeli czasami robił to w zły sposób, to on to robił wszystko, no w samym V trzy robił to wszystko, żeby doprowadzić do zakończenia zabójczej gry. On podejmował też mało moralne decyzje, ale on zrozumiał tą grę i on starał się na jej podstawie i przy jej zasadach namocić w tej grze, żeby doprowadzić do jej końca tym samym. On nie był takim jakimś złodupcem, jakimś no po prostu gościem, który, który chciał zrobić krzywdę wszystkim wokół albo chciał wszystkich wokół zniszczyć. To on był po prostu nieco zagubionym, na pewno wrażliwym gościem, który starał się jak najlepiej wyjść z tej sytuacji, jak tylko mógł. Tutaj absolutnie to nie było i nie wymagałem tego jakoś specjalnie aż takiej głębi, ale tutaj wyszła wielka nieznajomość i w ogóle nieporozumienie co do tego, jak Kokichi i jego postać działało. I jak jeszcze możemy przymknąć oko, jak był jakiś trochę dziwny podczas jakiegoś procesu, gdzie tam dodał jakiś swój zamęt, który, no tak jak mówię, on to dodawał no, w jakimś konkretnym celu. No, nie, pier- pierwszą jakby ligą tego celu w życiu nie było to, żeby to było haha śmieszne. To, to jest spłycenie postaci ponad miarę. Tak już naprawdę ponad miarę. Także spada o dwie pozycje. No i szczerze powiedziawszy, jeżeli miałby dożyć, pozbawić nas podwójnego morderstwa oraz e, mordercy z piątego rozdziału, który też, no, piąty rozdział jest zazwyczaj dosyć ikoniczny i budzi duże emocje, no to szczerze powiedziawszy, niech lepiej odwali pokaz życia w szóstym rozdziale, bo jak nie, no to naprawdę spadnie niżej. Ja wiem, że ja zawsze brzmię, jakbym groził tym postaciom, no i właśnie tak kurna jest. Grożę im. Albo się ogarniasz Kokichi, albo spadasz na samo dno mojego rankingu. Nie wiem, tak poważnie po prostu, no jak już oceniamy, no to oceniajmy, oceniajmy w taki sposób, to, to już się robi po prostu niesmaczne. Miejsce szóste, bez przesunięcia, bez plusa, bez minusa, znaku równości Kaede. Powiedzmy, że taka sama sprawa jak u Rantaro, tylko że w przeciwieństwie do Rantaro ją lubię całkiem. E, Rantaro to jest, no Pato Rantaro. Ona, no robi swoje, ma fajniejsze sceny, fajnie, że widać dosyć często tę, tą, tą jej e, taką delikatną stronę. Mam wrażenie, że Kaede w ogóle jakoś najbardziej na- naturalnie wypada w takim całym całunie emocji i w ogóle ta, ta jej taka Często aż nazbyt wielka ciekawość rzeczywiście bywa, rzeczywiście bywa mm, taka w jej stylu i to, to mi się podoba, naprawdę czuję jej postać. Znaczy zostawiam ją tutaj, ale no plusa jej nie dam za te wszystkie sceny z Rantaro, nie ma szans. Miejsce piąte, awans o dwie pozycje poprzez plusa. Przepraszam, to jest awans o trzy pozycje, źle to obliczyłem, jak się okazuje. No też było parę przesunięć, dlatego tak wysoko poleciał. Leon. Leon po jednym gorszym rozdziale wrócił e, od razu, no po, właściwie nie po jednym, tylko po następstwie wszystkiego, co się działo przez e, postać Sayaki, e, wrócił na należyte miejsce na, no tak naprawdę szczyt, no bo top, top pięć to jest już szczyt rankingu. No i dalej uważam, że jest jedną z fajniejszych postaci. E, bardzo fajna relacja z Mondo, bardzo, bardzo fajna. E, chociaż myślę, że takie ca- cały czas dawanie takich fajnych relacji tylko Mondo to trochę dziwne jest. Mondo nie jest aż na tyle empatyczną postacią, żeby budować wokół niego relację za relacją, ale no spoko, wypadło jak wypadło. Już wtedy nie będę się czepiał, że t- tak było znowu z nim. Leon według mnie bardzo fajnie się sprawdza, czuje opiekuńczość, czuje, czuje ogarnięcie, ogarnięcie takie bracholowe. Jest naprawdę, jest naprawdę okej. No, naprawdę postać Leona da, cały czas daje mi fajne, fajne plusy. I tak jak mi się podobał właśnie Kiboyenji, no to Leon zdecydowanie był najfajniejszy w tym rozdziale pod tym względem. Ogólnie myślę, że Leon no, w tym rozdziale dał, dał też fajny pokaz. Miejsce czwarte, bez przesunięcia, bez góry, bez plusa, bez minusa, Chihiro. Jak fajnie piął się przez większość ostatnich rozdziałów, coraz wyżej, coraz wyżej. Tutaj nie pokazał niczego super ciekawego. Myślę, że w ogóle też nie za bardzo rozumiem tej sceny, że on poszedł z nim do kuchni. Nie wiem, jakby czegoś jeszcze brakowało, może jeszcze coś tam się dowiemy, to też dowiemy się, dlaczego Kukichi tak po prostu go zaatakował. No jak dla mnie osobiście to Chihiro w ogóle takie niezrozumiałe trochę działania w tym rozdziale, ale też nie było jakiejś tragedii, po prostu, no jak już była jakaś ważna decyzja, to była ona dla mnie trochę jakaś taka z dupy wyciągnięta, ale niech będzie, niech będzie. Miejsce trzecie, bez przesunięć, no bo martwa Miu. No i miejsce drugie oraz pierwsze, również bez przesunięć, ale powiem już dlaczego. Ibuki oraz Mondo nie dostali ani plusa, ani minusa, po prostu siedzą dosyć solidnie na, tej, na tym szczycie. Myślę, że Chihiro, nawet jakby jeszcze żył, no to miałby, nawet po tym rozdziale, jakby był całkiem spoko, miałby sporą drogę. Leon też raczej nie, nie prędko tam skoczy, a myślę, że w tym szóstym rozdziale nie pokaże aż tyle, żeby, żeby zaszaleć. E, tak czy jak Ibuki w tym rozdziale podobał mi się najbardziej chyba motyw tego, że ona potencjalnie mogła coś namieszać, ale bardzo szybko się okazało, że jej alibi jednak mimo wszystko jest dobre. Także no po prostu przesiedziała rozdział w swoim stylu, trochę fajnych scenek miała, takich malutkich, drobniutkich, które składają się na jakiś fajniejszy obraz postaci. No i tak jak przystało grę, to było takie jak taki teraz. Nie miała niczego takiego super wyróżniającego, żeby na przykład dostać plusa albo wrócić na pierwsze miejsce. Była po prostu okej. Na pewno przeżycia, nie, nie ma co się na siłę czepiać, bo Bo akurat postać Ibuki jest zrobiona całkiem solidnie. Co do postaci Mondo, no chyba mój faworyt aktualnie. E, co prawda nie może faworyt ogólny, ale według mnie naj, najfajniejsze ma sceny, najbardziej budzą we mnie jakieś takie emocje, czasem się zaśmieje, czasem zrobi takie uuu, ale powiedział. E, I no to chyba go ratuje w perspektywie wszystkich postaci, które w tym fanganie mamy. E, tutaj ponownie, tutaj wydaje mi się, że już tutaj stąpał po cienkiej granicy, bo chyba trochę za dużo było tego, o co chodzi, z czym macie problem, skąd wy to wiecie? Takie cały czas bujane, cały czas jakieś czepialskie. Ja wiem, że on znowu kogoś stracił, no bo on stracił teraz Chihiro, e, którego obiecywał chronić, szczególnie po tym jak e, ochronił jego dalszy, dalsze bycie w grze w, w oryginale, e, no bo po prostu go ciałupnął e, hantelką. E, no a tutaj powiedzmy traci najpierw Kiyotakę, potem traci, potem traci Chihiro. No, to, to widać, że, że po prostu nie ma łatwo w tym życiu. Boję się teraz trochę o Leona, jeżeli jeszcze ktoś by miał zginąć, to, to w sumie Mondo mógłby i jego stracić. Ale poza tym, no fajne ma sceny, tak jakoś oddaje swój charakter, nie gada za dużo. Chyba z tego morza wszystkiego to dałbym go najwyżej, ale no dla porównania powiem wam, że w każdym poszczególnym jakimś normalnym fanganie to raczej by postać Mondo nie wychodziła po, powyżej dziesiątej pozycji. Więc no macie sobie porównanie, jak, jak wiele jest tej warta jedynka. Jakbyśmy mieli na przykład po, postacie z jakiegoś S D R-a albo S D R-a dwa, spokojnie nie spoilerów, no to, to mówię, to do dziesiątki może by doje, doleciał przy, przy jakimś czymś więcej, bo w tym rozdziale na przykład nie pokazał nic, żeby go dawać w miarę wysoko na innych rankingach przy normalnie trwających i działających fanganach. A tutaj to już w ogóle, no ale wśród swojego stada paskudniaków idzie mu całkiem nieźle. Także cóż, to tyle z mojej strony. Nie tak jak mówiłem, nie długi ranking, ale poprzedni odcinek był długi, może przyszłe też będą długie, żeby już tą serię gdzieś tam zmierzyć powoli z nią do końca. Zobaczymy, co zaserwuje nam rozdział szósty. No, mamy aktualnie żyjących raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli mnie obliczenia nie mylą, siedem osób. No i czy coś, czy coś z tego jeszcze będzie, czy coś jeszcze zginie, czy siedem osób po prostu przeżyje? No siedem osób dla porównania dam wam tylko informację, że zazwyczaj jest żywych przed piątym procesem. Przed piątym procesem. Po, po piątym procesie odpadają dwie kolejne osoby. Tutaj te osoby są dalej żywe. Mamy siedem osób. No, prawie że połowa kasta żyjąca jeszcze.
No jak dla mnie, nie, nie ma nigdzie zapisanego wymogu, że trzeci rozdział musi mieć dwa trupy. Nie ma gdzieś nigdzie zapisanego wymogu, że, że ma w, ktoś w danym procesie odpaść, w sensie, że morderca ma odpaść. E, nie ma wymogu, żeby było szesnaście postaci. Ale no nie chodzi o to, żeby jest jakiś wymóg, chodzi o to, żeby było ciekawie. A we mnie nie budzi aż te, takich emocji. Ten trzeci rozdział nie jest taki fajny, bo zawsze się ludzie spodziewają, a dwa trupy. To on jest fajny, bo on jest po prostu zazwyczaj powalony, on jest chaotyczny, tam się dużo dzieje. Nawet jak coś już jest przekombinowane wręcz, no to przynajmniej się dzieje. Tutaj mieliśmy banalną wręcz sprawę, która była zagadką tylko przez to, że nie dostaliśmy kluczowej informacji, w którą stronę było obrócone Kokichi. No i przez to mieliśmy tam parę innych jeszcze potencjalnych wyborów, kto tam mógł wyjść z tej loży muzycznej. Ale poza tym nie było jakiejś super zagadki. Brakowało. Brakowało. Niestety. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że to jest wsparcie moje, nawet jeżeli wam się materiał, w sensie treść materiału nie za bardzo podoba, bo nie lubicie tego fangana, to zostawienie tej łapki jest po prostu bardzo, bardzo pomocne. Poza tym zapraszam was oczywiście do zostawienia subskrypcji na kanale. Niedługo ta seria się skończy i wskoczy inna rompowa seria, już na pewno lepsza, myślę. Myślę, że no, poszukamy czegoś, co będzie chociaż odrobinę ciekawsze. No i mm, warto wtedy mieć te powiadomienie, nie przegapić tego, nie zgubić. Potem będziecie szukać, nie znajdziecie. Czy warto? Nie do końca. Poza tym oczywiście zapraszam na media społecznościowe, które znajdziecie w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy zaczynać rozdział szósty, który jak widzicie sami ma minutę i trzydzieści cztery, e, przepraszam, godzinę i, minu- i trzydzieści cztery minuty. Ciężko się już gada. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło, no i hej, papa. Pa.